Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku pokażę wam wszystkie live eventy w jailbreaku dla osób, co nie wiedzą, jak wyglądały live eventy w- z lat dwa tysiące dwudziestego, dwa tysiące dwudziestego czwartego. No niestety na konsoli nie da rady odpalić live eventu dwa tysiące osiemnasty, więc go nie będzie. Ja nie chcę jakichś filmików z YouTube'a na ten temat wam pokazywać, bo nie chcę dostać praw autorskich, więc no to dobra widzowie, ja już tutaj odpalam play, la, play live i pokażę wam, jak w ogóle wyglądał wszystkie live eventy w jailbreaku. Pierwszy live event to wyglądało, jak widzicie, że jakiś typ dotyka przycisk i jest no. I tutaj jest, widzowie, jakaś tam scenka, że coś się dzieje, że deweloperzy tam są, Asimo Bat. Zaraz wyleci rakieta, ale tutaj na razie scenki. Nuke wyleci i dobra, czekamy. Tutaj jest że ten, że kliknąłem przycisk, czy byłem, no nie wiem dokładnie, o co z tym zawsze chodzi, ale wiem, że tutaj było, że klikłem przycisk, czy coś. No i teraz leci nuke. Uwaga. No i teraz leci nuke. Teraz uderzył nuke. No i jak widzicie, cała mapa w piorunach. No i dobra, uwaga, co się teraz stanie? Patrzcie widzowie, tornado. Zaraz będzie tornado. Uwaga. Ono się spawnuje koło więzienia, więc lecimy tutaj szybko. I uwaga. Kamy. I uwaga, jest tornado. To jest tornado, widzowie. Tak wygląda, wygląda pierwszy live event w jailbreaku. No i można powiedzieć, że drugi, bo pierwszy był w dwa tysiące osiemnastym z wulkanem. Ale no niestety nie da rady go tu odpalić. A w ogóle wylała lawa, chyba. Tak, lawa wylała. To czekajcie, zobaczymy, jest w wulkanie lawa, czy nie ma. Bo mnie to zawsze tak ciekawiło na tym evencie, ale jak widzicie, tornado leci tam, będzie rozwalało miasto. Tylko zobaczymy sobie, czy jest lawa w wulkanie. Nie ma lawy? Jest lawa, więc wylał, wy, wybuchł wulkan. No i nie, nie było niestety animacji, jak wulkan wybucha, ale dobra, jak widzicie, tornado, można powiedzieć, że rozwala miasto. No i tak wygląda pierwszy w jailbreaku live event. No i dobra, rozwala miasto. Nic się nie dzieje, to dłuż, dłuższość cza-, większość czasu będzie rozwalanie miasta, a potem dopiero się zaczną inne na przykład sceny, nie wiem, zalewanie mapy i inne. Tak to wygląda, jak widzicie. Ten pierwszy, no drugi live event w jailbreaku tak wygląda.
No i dobra, teraz będzie odrzucenie tornada. Tak, ono tak sobie przez miasto idzie. No i teraz będzie odrzucenie tornada. W ogóle dzięki temu, że tornado rozwaliło miasto, da się wlecieć pod mapę. Też taka ciekawostka, no i dobra, uwaga. No i teraz będzie odrzucenie tornada. Jak coś, to tych scenek tu nie czytam, bo wiem, że to chodzi o to, że koniec jailbreaka, ale to jest stare, więc tego nie czytam. Wy możecie sobie czytać, jak chcecie. No i dobra, patrzcie widzowie. No i to jest odrzucenie tornada. Nie ma tornada i zaczyna się zalewanie mapy. Jak widzicie, o, już pod mapą się zaczyna tutaj woda, bo jak wlecimy to, o, patrzcie widzowie, o, czekajcie, wlecimy sobie, o, już jak widzicie jest woda, zaczyna się zalewanie mapy. Powiem, że to ciekawe nawet jest. Patrzcie, i zalewa mapę. Zalewa mapę. No, w końcu zalało mapę. Więc no nawet ciekawie. Właśnie, dlaczego się budynki znowu zrespiły, to nie wiem. Tylko bez tego modelu trzy D. Bo jak widzieliście przed chwilą, budynki się tutaj zrespiły. Nie wiem, jak to się stało, ale dobra, nie mam pytań. Jak widzicie, zalewana jest mapa. No na razie nic się nie dzieje, większość tu czasu będzie zalewanie mapy. I na końcu będzie ten taki efekt zalewania, jakby efekt zalewania ekranu. Nie wiem w ogóle, czemu jedna lawa lewituje, ale dobra, nie mam pytań. Jak widzicie, zalało całą mapę. Kurde, zbagowałem się. Zalało całą mapę. No i na razie nic się nie dzieje. Uwaga, i zaraz zobaczycie, co się stanie. Zaraz będzie zalewanie ekranu. W ogóle... Co jest? Dlaczego to niebo tak się jakby... Nie wiem, to jest. Czemu to niebo tak się jakby przyciemnia, przyjaśnia, jak widzicie. Nie wiem, o co z tym chodzi, ale okej. O, teraz będzie zalewanie ekranu. Uwaga. Zalało już tu przy muzeum. Zalało przy muzeum. I teraz pomału zaczyna się zalewanie ekranu.
No jeszcze nie teraz, ale za chwilę. Wyskoczy komunikat I can see, no i będzie zalewał nam ekran. O! Zalewa nam ekran, jak widzowie widzicie. No i tak wyglądał live event w jailbreaku dwa tysiące dwudziestym. Dlatego mówię, że to drugi live event, bo pierwszy to był z wulkanem, ale no nie możemy go odpalić. No niestety. Więc mówię z przyzwyczajenia niby, że to pierwszy, bo tu się na, nie ma na konsoli dwa tysiące osiemnaście, więc trochę słabo, ale patrzcie, tak wyglądał event drugi w jailbreaku, czyli w roku dwa tysiące dwudziestym. Zalewa nam ekran, no i nic się wiele nie dzieje, tylko nam zalewa. No, zalewa ekranik. No i dobra. Zalało nam ekran. Tak, widzowie, jak widzicie, zalało nam ekran. Tu nam dziękuję za no event, no i idziemy już do następnego eventu. Czyli no nic się nie dzieje, kropki na początku wyskakują. No i teraz J... Jailbreak, gracze, J, jailbreakowi gracze, czy jesteście gotowi? Uwaga, no i pamiętam, że to się tutaj kiedyś zaczynało. Więc no, nawet litera meteoryty. I ma zlecieć tu meteoryt, będzie trzeba patrzeć na niebo. I o, dobra, patrzę na niebo. Tak. Zaraz zleci meteoryt. I tutaj pewnie, to tak, to był C O Boss, to był wtedy C O Boss, dobra, i ten pierwszy chyba co wypuścił, ten, co odpalił Nuka, to chyba też był C O Boss. Leci, jak widzicie widzowie, leci już ten meteoryt. Można się w nim zbagować, tylko trzeba dobrze pod niego wejść i dobra. O, jak widzicie, zbagowałem się w nim, dobra. I teraz musicie skakać. I tu się pojawi Camaro. No to dobra, my skaczemy. Dobra, skaczemy. Skaczemy w tym meteorycie. No i on zaraz się rozwali. Dobra. Dobra. Jeszcze skaczemy. Dobra. O, no jak widzicie, mamy Camaro. Który mo-, mogę, możemy mieć spoiler, ale no niestety, że to jest replay, to nie możemy mieć tego spoileru. No i dobra. Wsiadamy do helikoptera. No i jak widzicie, spadają meteoryty.
No i tutaj to samo, spadają meteoryty w jailbreaku. No nic nowego, o. Dobra. Spadają meteoryty, zaraz przywali w bank i prawdopodobnie w ten most tam. Dobra, jesteśmy przy banku. No i teraz jesteśmy, oglądamy jak przywali. Logout. Bank przywali. W ogóle już patrzcie widzowie, banku nie ma. Bank rozwalony jest, ale leci meteoryt na bank. Dobra. Kurde. Patrzcie. Uderzył meteoryt w bank. O kurde. Dobra, bierzemy sobie auto i patrzcie, teraz w most uderzyło. O kurde. W kosmos mnie wywaliło, patrzcie widzowie, dobra. I teraz jeszcze uderzy w tamtą górę prawdopodobnie. No i dobra, lecimy. Jesteśmy. I uwaga, teraz w tą górę uderzy. Chyba. I uwaga. Tak, teraz w tą górę uderzy. Będzie, że wykryli na radarze, że leci największy, chyba wielki meteoryt czy coś. No i zaraz tu przywali. Uwaga. Asimo. Jak widzicie tu. Tak, że ich radar wykrył coś na niebie. I to na niebie już leci do, tutaj do jailbreaka. Czyli meteoryt. Uwaga. I uwaga, leci meteoryt. No i mnie w kosmos wywali. Uwaga! Przywalił? Nie, nie wywaliło mnie w kosmos. I jak widzicie, mamy I can see. Nie widać nic. No ale już ekranu nie widać. No i tak wyglądał live event dwa tysiące dwudziesty dwa. Więc nawet ciekawie, powiem szczerze. Nie jest tak źle, ciekawie. Teraz tu, że za-, jailbreak został zaatakowany. Jailbreak został zaatakowany i zobaczymy, co dalej się stanie. I teraz będzie prawdopodobnie wywalenie z serwera. Dobra. Tak, teraz będzie wywalenie z serwera. Uwaga. Oczekujemy. No i tak, będzie wywalenie z serwera.
Uwaga. No i tak, teraz już wywala serwer i dziękuję nam za replay. Czyli to z O G Jailbreakiem, widzowie. Uwaga. Dobra. Tutaj czekamy z snajperką, aż zlecą N P C. I będziemy nawalać. Dobra. Czekamy, aż zlecą N P C, widzowie. Lecą N P C, jak widzicie, tylko jeszcze to nie ma co strzelać, bo jak widzicie, widzowie, to nie zadaje temu H P nic. Nie zadaje temu H P, więc czekajmy, aż zlecą N P C. No i dobra. Uwaga, czekamy. Tak, N P C zlatują, więc mamy broń. Tak, zlecieli N P C, no i dobra, snajpimy. Dobra. Yy, dobra, nawale-, nawalony. Dobra, nawalamy. Dobra. Dobra. Dobra, nawalamy. Dobra. Dobra. Yy. Dobra, nawalony i teraz jeszcze tu. Dobra, dostał. Dostał. No i tam. Dobra, nawalony i ostatni to tutaj jest, dobra. Nie, no to dobra, tam bierzemy helikopter i lecimy go załatwić. Dobra. Z jednym to damy sobie rady, widzowie. Na spokojnie, dobra. I jesteśmy. I lecimy go nawalać, widzowie. Lecimy go nawalać. Dobra, dostał i... Kurde. No nie! Dobra. Kurde, nie mogę go trafić. O, dobra, dostał. Dobra, wsiadam do helikoptera i teraz będzie boss, dobra. Teraz będzie boss. Bossa nie damy rady załatwić, bo no niestety on ma pięćdziesiąt tysięcy H P. Możemy, możemy spróbować. Możemy spróbować, ale wiem, że mi to nie wyjdzie. Dobra. Tak możecie go nawalać, ale ja go nie będę nawalał, bo to sensu nie ma, bo mi to rok zajmie. No i dobra. Teraz niuki wylecą, widzowie, wylecą niuki.
Jak widzicie, rozwala miasto, no i teraz niuki wylecą. I z tych niuków nic się nie stanie, tylko O G Monstery spadną, dobra. Lekko spoileruję, patrzcie widzowie, o, lecą niuki, lecą niuki. Trzy niuki, trzy niuki lecą i jak widzicie O G Monstery spadły, dobra. Jak widzicie, zadało mu trochę damage'a. No i dobra. Uwaga, jakby zaraz będzie ten jakby, o kurde, ale głośno gra, dobra. Patrzcie widzowie, on rozwala miasto. I zaraz będzie atak kosmitów na jailbreak, dobra. Patrzcie, on tu rozwala, randomowo se leci. Dobra. Atak kosmitów jest. Jak widzicie, o, patrzcie, jest atak kosmitów na jailbreak. No i są, są te kosmi-, są kosmici i patrzcie widzowie. Są na jailbreaku kosmici, nawalają meteo-, o, meteoryty lecą. No i kosmici są. Dobra. Patrzcie widzowie. Meteoryty spadają, a oni tu nawalają. I patrzcie, będzie dwieście pięćdziesiąt chyba tysięcy H P. Kurde, ile ich jest? Ich jest chyba jeden, drugi, trzeci. Jest serio dużo. Serio ich jest dużo, no i dobra. On będzie chyba więzienie rozwalał. Dobra, czekajcie widzowie, czekajcie. Patrzcie, jak to wygląda w ogóle. To nawet git moim zdaniem wygląda. No i teraz będzie to odliczanie prawdopodobnie za chwilę. Tutaj, że można, może będą, będziemy się teleportować do starych czasów, czy jakoś tak. No i dobra, i rozwalił most. No i teraz patrzcie widzowie, zaraz się zacznie. Zaraz się zacznie, jak widzowie, uwaga. I dobra. Tak. Już. Jest timing maszyna. Tak, timing maszyna jest i uwaga, zobaczcie widzowie, to się odwala już. Zaraz będzie odliczanie. dwadzieścia procent. Dobra. Okej. Odliczanie jest sześćdziesiąt pięć procent.
osiemdziesiąt pięć. dziewięćdziesiąt dziewięć. Uwaga. No i wciąga nas, no, do starego jailbreaka. Ale to, że replay, to nas wywali z serwera. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, lajka, dzwonka i co widzowie, naura do kolejnego odcineczka.